W końcu mogę nawijać do kamery, wróciłam ze Śląska w środę i muszę Wam zdać relację. W czwartek z Damianem jechaliśmy o godzinie dwunastej i byliśmy na Śląsku o dwudziestej trzeciej. Było naprawdę super. W czwartek w nocy jak przyjechaliśmy, to w piątek od razu na drugi dzień byliśmy w Auschwitz-Birkenau, w Oświęcimiu. Było fajnie, no nie, dziwnie powiedzieć, że fajnie, bo to nie fajnie się na takie coś patrzy. No ale fajne miejsce do zwiedzania. W sobotę byliśmy na drugi dzień w kopalni Rudy i Srebra w Tarnowskich Górach. Płynęliśmy tam łódką, dużo się trzeba było schylać, a to przecież takie straszne, ale jakoś daliśmy radę. W niedzielę moja kuzynka zabrała nas na, do Szczyrku na cały dzień. Jechaliśmy wyciągiem linowym i zjedliśmy oscypka. A myślę, że ktoś tam stoi. Jestem sama w domu. Oscypki były pyszne. W poniedziałek byliśmy sami w zoo, zwierzątka były mega słodkie, ale strasznie się chowały, niektórych nawet nie było widać, w ogóle niektórych nie zauważyliśmy, bo chowały się gdzieś w krzaki. A wtorek był nasz ostatni dzień, więc na luzie z ciocią i z wujkiem pojechaliśmy nad jezioro, odpoczęliśmy sobie, pokąpaliśmy się, popalaliśmy się oczywiście, bo ja jestem taka zjarana, no nie? No i w środę o piątej rano już jechaliśmy, już się gorzej w tą stronę jechało, nie chciało mi się stamtąd wracać, bo wyjazd naprawdę zaliczam do udanych, było prześwietnie, było super. Co u mnie jeszcze słychać? Marta u mnie teraz śpi, moja przyjaciółka przez dwa dni, teraz właśnie pojechała do pracy. Pozdrawiam, dzisiaj wieczorem też do mnie wraca. Eee, no i co? No i zaraz z Damianem i z jego kuzynem jedziemy do Ustki, Marta odwiedzić, potem na plażę i przywiozą nas chłopaki tutaj do domu. A dziewiętnastego sierpnia, osiemnastego w nocy z Damianem wyjeżdżamy jego autkiem do Niemiec, do Heide Parku, żeby dziewiętnastego tam być. Eee, do McDonalda będziemy zajeżdżać po drodze. Eee, no i kup-, będziemy sobie tam kupowali bilet trzydniowy. A mamy już zarezerwowany hotel. Także wszystko jest super, wszystko się układa. Życzę Wam miłych wakacji, końcówki. Nie, znaczy nie, końcówki super, jeszcze macie całe wakacje, także super, cieszcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i na razie, pa pa.